Cześć, nazywam się Łukasz Lorenc i kandyduję do Wrocławskiej Rady Kultury. Jestem współzałożycielem kolektywu Regime Brigade. Od trzech lat jesteśmy także stowarzyszeniem, wytwórnią płytową. Organizujemy wydarzenia muzyczne i nie tylko. Między innymi stworzyliśmy festiwal druku Nacisk, braliśmy udział w mikserze pokoleniowym w ramach mikrograntów i wiele innych tematów, które dotyczą wrocławskiej kultury i młodego pokolenia, które jest nią zainteresowane w naszym mieście. Uważam, że potrzebujemy Wrocławskiej Rady Kultury, ponieważ to wyjątkowe i nowoczesne rozwiązanie, które daje faktyczny głos stronie społecznej, także i w ścisłej współpracy z miastem, urzędem, twórcami i menadżerami kultury, a więc wszystkim, którym zależy na tym, aby środowisko kulturalne we Wrocławiu się rozwijało. Włączenie mieszkańców w tworzenie wrocławskiej kultury jest najistotniejsze, uważam, bo to dla nich przecież to wszystko robimy, to oni są bezpośrednimi odbiorcami, konsumentami tej kultury i dopiero w, w takiej bardzo bliskiej relacji jesteśmy w stanie odpowiedzieć na, na pytania, czego to miasto potrzebuje. Chciałbym być głosem tych młodych osób, odpowiadać na ich potrzeby i na to, co ich interesuje w tym obszarze kulturalnym. Uważam, że najważniejsze na początku tej trzyletniej kadencji będzie stworzenie jasnej komunikacji, systemu i fundamentu do tego, aby każdy czuł, że może być częścią tego działania, tak aby jedna i druga strona wiedziała o swoim istnieniu. To, co jest ważne dla lokalnej miejskiej kultury, to moim zdaniem właśnie Grupa Kultury Wrocław i Wrocławski Kongres Kultury, dlatego od początku aktywnie biorę udział w spotkaniach, także jestem w grupie produkcyjnej zaangażowany w tworzenie kongresu i to jest ta aktywność, która zajmuje mi wiele czasu przez ostatnie miesiące, ale także oczywiście nie zatrzymujemy się z działaniami jako kolektyw artystyczny Reżim. Między innymi ostatnio wydaliśmy zin, ponieważ wciąż wierzę w kulturę magazynów niezależnych. Kultura to wszystko to, co nas otacza, to my, wy. Jeżeli chcecie być tego częścią, przyjdźcie i zagłosujcie na Wrocławskim Kongresie Kultury.